Słuchajcie, w internecie mogą mnie wyzywać. Mogą mnie wyzywać. Ale nie ma Wacka we wsi, że ja się pomyliłem o tych wielkich drzewach. Bo to samo powiedziała Szeptucha. To jest, ja nie wiem, kto to jest, to jest jakaś kobieta na Podlasiu. Gdzieś Bóg wie, gdzie ona mieszka. Nawet nie, ja nie wiem, jak, kto to wrzucił i jak można się z nią skontaktować. Ona też powiedziała, że jest pod wielkim, rozłożystym drzewem. I to się zgadza. I to się zgadza. Ja nie potrzebuję potwierdzenia. Ktoś mówi, że ja potrzebuję potwierdzenia. Nie, ale przecież to się zgadza. Jeżeli ktoś inny mówi to samo, co ja, choć nigdy stąd nie znam tej osoby, nigdy z nią nie rozmawiałem, gdzieś z drugiego krańca Polski. I to jest taka osoba jak Szeptucha, no to należy jej wierzyć. To należy jej wierzyć.